Jest z nami pani Beata Walczak, przewodnicząca Społecznego Komitetu Budowy Fotela Antoine'a. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Panią.
Pani Beato, chciałam się zapytać na samym początku. Komitet niedawno ogłosił konkurs na projekt i wykonanie rzeźby plenerowej. Proszę nam powiedzieć, jakie są ramy tego konkursu, jak on będzie przebiegał, bo wiemy, że jest złożony z dwóch części.
Tak, faktycznie ogłosiliśmy konkurs trzydziestego kwietnia, znalazł się na naszej stronie fotel sieradz kropka p l wraz ze wszystkimi załącznikami. Tak jak Pani wspomniała, będzie to konkurs dwuetapowy. Pierwszy etap to jest właśnie złożenie pracy projektowej z kosztorysem i opisem technicznym i tutaj mają autorzy czas do dwudziestego, do dwudziestego piątego czerwca. Później zbiera się skład, jeszcze nie jest znany na ten moment, komisja konkursowa i pierwszego lipca najpóźniej musimy ogłosić wyniki konkursu.
Czy ten projekt zakłada y, małe modele, y, ten, ten konkurs projektowy zakłada wykonanie też modeli tych y, rzeźb?
Tak, tak, jak najbardziej, bo musimy mieć z czego wybrać i czemuś, czemu się przyjrzeć. W związku z tym będzie model w skali jeden do sześciu, więc to gdzieś będzie postać takiej wysokości mniej więcej trzydziestu centymetrów. A oprócz tego będą plansze, wizualizacja również na C D. Tak zaproponowaliśmy artystom w naszym regulaminie. No i wrócę do tego, że w dwóch etapach. Drugi etap to będzie od już ogłoszenia wyników, czyli od pierwszego lipca do trzydziestego listopada i tutaj już jest wykonanie samej rzeźby, postawienie jej na rynku.
Wiemy, że ta rzeźba ma wyglądać tak, że Antoine stoi nad fotelem, tak jakby kogoś czesał. Proszę mi powiedzieć, jaki ma być rozmiar tego, tej rzeźby?
Określiliśmy, jeżeli chodzi o samą postać, nie ściśle, natomiast podaliśmy ramy około stu osiemdziesięciu centymetrów. Nie może to być zbyt małe, a również nie chcemy, żeby to była zbyt duża rzeźba.
Czyli tak mniej więcej realistycznie w skali jeden do jednego, powiedzmy.
Tak, tak, w skali jeden do jednego i przy postaci Antoine'a Cierplikowskiego będzie fotel. Daliśmy tutaj swobodę, jeżeli chodzi o, o samą formę fotela. Zobaczymy, jakie spłyną prace.
Czy wiadomo już dokładnie, gdzie stanie ta rzeźba? Bo pamiętam, że były dwie koncepcje. Jedna mówiła o rynku, druga o ulicy Kościuszki.
Tak, to już się wyjaśniło. Mamy oficjalną zgodę na piśmie od prezydenta miasta. Mamy zgodę na umieszczenie na rynku, we wschodniej pierzei rynku, czyli po tamtej stronie.
Granica kwotowa konkursu mówi o osiemdziesięciu pięciu tysiącach. Czy te pieniądze już są?
Nie, jeszcze nam do tej kwoty brakuje. Nie mogliśmy podać zbyt dużej kwoty, ponieważ no, zdajemy sobie sprawę, że nie jest łatwo zdobyć pieniążki. Będziemy się starali oczywiście zebrać więcej, bo nigdy nie wiadomo, czy konkurs zostanie rozstrzygnięty, czy nie, bo różne sytuacje mogą się jeszcze wydarzyć.
Komitet starał się też o wsparcie od strony miasta. Czy był jakiś odzew?
Wystosowaliśmy pismo, na dzień dzisiejszy jeszcze nie mam odpowiedzi.
W takim razie proszę mi powiedzieć, kiedy będziemy mogli zasiąść w fotelu Antoine'a, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem?
Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, a tak zamierzam, to zamierzamy razem wspólnie z członkami komitetu zrealizować, to planujemy odsłonięcie rzeźby plenerowej na dzień dwudziestego czwartego grudnia, wtedy kiedy przypadają urodziny Antoine'a Cierplikowskiego.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.